Uwaga, uwaga! W G ogłosiło właśnie wyniki przełomowych badań nad e, sposobami lepszego wyciskania kasy z graczy i te wyniki sprowadziły się do tego, że nie trzeba graczom dać jakiegoś, e, nie wiem, coś, czego widać, jakiegoś czołgu. Nie, to nie jest czołg, to nie jest coś jakieś materialnego, co możesz sobie w garażu zobaczyć. Nie. To są kredyty oraz konto premium i właśnie do takich wniosków doszło W G, że za dwa tysiące złota więcej, aniżeli na przykład taki super Pershing, możemy sobie kupić trzydzieści dni konta premium, no to wiadomo, fajne trzydzieści dni konta premium, zawsze każdy chce mieć. pięć milionów kredytów, on jest tak idealnie na zakup dyszki, bo obstawiam, że większość z was ma już tak z półtora miliona kredytów w garażu. Ja nie mam, ponieważ przed chwilą wydałem, zobaczycie jeszcze na co, oraz dwieście pięćdziesiąt najlepszych fioletowych doładowań odnowienia. Podaruj sobie miesiąc komfortowej gry. W tym zestawie znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Konto premium, by powiększyć dochód z bitew, kredyty na dawno planowane zakupy oraz doładowania odnowienia, by walczyć na maksimum swoich możliwości. Tylko że maksimum możliwości to powinno być tak, że no rzeczywiście ma ktoś jakieś umiejętności i rzeczywiście jak ktoś już ma takie umiejętności, znaczy ja nie mówię, że ja mam, ale na przykład y, mi jakoś specjalnie różnicy nie robią takie doładowanie odnowienia, może dlatego, że używam niebieskich, a nie fioletowych, aczkolwiek spraw sobie prezent, proszę Państwa, siedem i pół tysiąca złota. Moim zdaniem zdecydowanie lepiej opłaca się takiego super Pershinga, ale o tym jeszcze w innym odcinku.